Roku.
Puszysta bułka, soczysta wołowina,
Puszysta bułka, soczysta wołowina, yeah.
Wyśmienity ser cheddar, chrupiące pikle, cebulka,
Wyśmienity ser cheddar, chrupiące pikle, cebulka, musztarda i ketchup.
Klasyczny duet, czyli dwa ulubione cheeseburgery za jedyne 5 zł i inne oferty znajdziesz w książeczce rabatowej w McDonald's i na mcdonalds.pl.
Sears zapraszamy do zakupy. Mebel Luzko IKEA. Luzku lub K. Dom stoi strachu. 92 10 AZL.
अबे ओए, तू देख के नहीं चला सकता क्या?
भाई, प्लीज जा।
प्लीज जा।
Pizza Hut जावेंगे, Pizza Hut, Pizza Hut, Pizza Hut, Pizza Hut जावेंगे, 99 में खावेंगे। Pizza Hut जावेंगे, Pizza Hut, Pizza Hut, Pizza Hut, Pizza Hut जावेंगे, 99 में खावेंगे। Pizza Hut जावेंगे, 99 में खावेंगे। Pizza Hut जावेंगे, 99 में खावेंगे।
Rupees 99 में इनसे उनसे दिल से मन से सबसे tasty pizza.
Pizza Hut जावेंगे।
Ale super!
Wiem.
W T-Mobile na kartę bonus! 100 giga na wakacje! Doładuj konto w apce i śmigaj w super szybkiej sieci! Ma to sens!
Marsze i chujowe zakupy. Oto prezentacja ofert. Pistolet do Pegasusa. Zawiera kilka magazynków. Niestety nie pasuje do żadnego Pegasusa. W zestawie jest tylko magazynek, resztę należy dokupić osobno. Cena 898 chińskich lejów. Tabliczka, uwaga pies. Najlepsze, gdy posiadasz wściekłego psa. Możesz ją zawiesić, również jak chcesz kogoś odstraszyć. Niestety nie ma haczyków. Dodatkowo wściekły pies, którego dostaniesz na pewno. Cena 98 chińsko-włoskich rubli. Kosz na śmieci, można go wbić w różne miejsce. Jest bardzo pojebanego koloru, czyli żółtego. Można go położyć na przykład w salonie. Ma małą dziurkę, śmieci wciśniemy gratis.
Cena 800 lejów. Odtwarzacz MP3. Można przez USB wrzucać połowę piosenek disco polo. Jest funkcja podgłośnienia na full. Najlepsze, jak chcesz stracić słuch. W zestawie są rozpierdolone słuchawki. Cena 6789 szlingów tanzańskich. Szampan dla dorosłych. Dzieciom nie sprzedajemy produktów. Na sylwka są gratisowo dwie butelki. Wszystko to jest o smaku kału. Jeśli to odtworzysz, będzie boom. Dodatkowo kieliszki, jeśli kupisz je oczywiście osobno. Cena 98 randów. Szampan dla dzieci. Osobom od 18 roku życia nie sprzedajemy tego. Jeśli jakieś dziecko się tego napije, jest po nim. Zawiera 23% alkoholu i 77% sików wieloryba. Poza tym to nie szampan, tylko czysta dla dzieci. Dodatkowo jeszcze jedna butelka tego czegoś. Cena 89 zł i 89 groszy. Zestaw do mordowania. W zestawie nóż, dwie łyżki i widelec. Niestety to wszystko się łamie. Można jedynie tym coś jeść. Można na kimś trenować ciosy nożem. Dodatkowo manekin do trenowania, jak zapłacisz w spożywczym za rogiem. Cena 7888 pesos. Zapraszamy do sklepu.
Bo ostatnio myślałem nad kupnem zestawu Platinum w Starlake, niestety jest drogi, bo potrzebuję szybkiego internetu i dużej oferty kanałów.
Wiesz, że teraz w Starlake jest majówkowa promocja, co oznacza, że pakiet Platinum jest tańszy. A wiesz, gdzie teraz zapłacisz?
No gdzie?
Na serwerze Discord Starlake.
To super.
Dokładnie. Teraz w Starlake jest majówkowa promocja i zapłacisz na serwerze Discord. I wszystko ma sens z Starlake.
Carrefour przedstawia markę odzieżową Tex i zaprasza na finał konkursu Elite Model Look 2006.
Sponsorem programu jest firma Żabka, dostawca gorących produktów street foodowych.
Sponsorem programu jest właściciel marki Profi Auto, dystrybutor akumulatorów Warta.